Radio S K i S K T V prezentują jedyną taką trasę koncertową. Letnia scena Eski. dziewiętnastego września baseny termalne Gorący Potok w Szaflarach. Start godzina siedemnasta. Saporty od trzynastej. Wystąpią najlepszy przekaz w mieście Agata Dziarmagowska, Phil. Na finał imprezy największy pokaz fajerwerków na Podhalu. Sponsor Tatra Termal, właściciel Gorącego Potoku w Szaflarach. Partnerzy Super Express, S K kropka P L, S K T V i Radio S K.
Płacisz wysokie rachunki za ogrzewanie? Wydajesz mnóstwo pieniędzy na paliwo? Narzekasz na stanie w korkach i nie wiesz, jak to zmienić? Zastosuj ekologiczne rozwiązania grzewcze i energetyczne. Dzięki kolektorom słonecznym i ogniwom fotowoltaicznym możesz liczyć na duże oszczędności. Zrezygnuj z samochodu, przesiądź się na rower lub idź pieszo. Te czynności zmniejszą zanieczyszczenie powietrza. Pamiętaj, ty też masz wpływ na jakość powietrza.
Największe atrakcje Podhala w jednym miejscu. Spływ przełomem Dunajca, park miniatur oraz park linowy w Niedzicy, wodne atrakcje Term Gorący Potok w Szaflarach, park rozrywki Rabkoland w Rabce Zdroju, najlepsze trasy narciarskie na Kotelnicy Białczańskiej, wyjazd kolejką linową na Kasprowy Wierch i wiele innych. Kup bilety online, bez kolejki, bez stresu, z dużymi rabatami nawet do czterdziestu procent. w w w kropka m t siedem kropka e u.
Zapraszamy wszystkich na fitness w Pływalni Miejskiej w Nowym Targu. Szeroka gama zajęć fitness dostosowanych do oczekiwań i możliwości ćwiczących, począwszy od początkujących aż do zaawansowanych. Zajęcia prowadzone z profesjonalnym instruktorem, również indywidualnie. Akwaerobik, trening ogólnorozwojowy, wszystko co pozwoli Ci zachować doskonałą sylwetkę i młodość na lata. Baw się i chudnij w rytm muzyki, tylko w Pływalni Miejskiej w Nowym Targu. Zapraszamy, plac Ewry cztery. Więcej szczegółów na stronie w w w kropka m c s i r nowy targ kropka p l.
W dzisiejszym programie rekordowa ilość turystów w te wakacje na Podhalu. I trzecia olimpiada sportowa pożarnicza w Jaworkach.
Witam Państwa serdecznie w czwartek dziesiątego września. Piotr Twardowski, rozpoczynamy. Upalne lato sprawiło, że do Zakopanego w te wakacje i do okolicznych miejscowości przyjechało tysiące turystów. Większość z nich wyruszyła oczywiście na tatrzańskie szlaki, na których naprawdę czasami robiło się bardzo tłoczno. Więcej o tegorocznym wzmożonym ruchu turystycznym w Tatrzańskim Parku Narodowym Marcin Szkodziński.
O ile restauratorzy i właściciele obiektów noclegowych mogą mówić o udanym sezonie turystycznym, to pracownicy Tatrzańskiego Parku Narodowego z niepokojem patrzą na statystyki, w których podliczono liczbę turystów wchodzących na teren parku.
Przeanalizowaliśmy sytuację od dwa tysiące dziesiątego roku. No i muszę powiedzieć, że w czerwcu i lipcu zanotowaliśmy dwa rekordy. W czerwcu w Tatry weszło dwieście pięćdziesiąt osiem tysięcy turystów, w lipcu pięćset pięćdziesiąt jeden tysięcy i to są rekordy od dwa tysiące dziesiątego roku.
Tradycyjnie już najczęściej odwiedzanymi miejscami w Tatrach jest Morskie Oko i Dolina Kościeliska. Przedstawione liczby nie obrazują zupełnej ilości turystów, którzy zdecydowali się wejść do parku, gdyż nie zostały jeszcze uwzględnione dane z wejścia do Doliny Chochołowskiej i z kolejki na Kasprowy Wierch. Prowadzone statystyki pozwalają także zauważyć, że w Tatry wchodzi coraz więcej świadomych turystów, którzy czasem mimo gorszej pogody nie rezygnują z wędrówek po górskich szlakach.
To nie jest tak, że z powodu ładnego lipca i sierpnia mamy tutaj dwa razy więcej turystów niż zwykle. No tylko jest ich więcej, no ale to nie jest jakiś rekord świata.
Pomimo rekordowego lata pod względem liczby turystów tatrzańska przyroda nie jest zagrożona, dopóki wszyscy stosują się do zasad obowiązujących na terenie parku.
Z naszej perspektywy nie są to wahnięcia na tyle istotne, żebyśmy się mieli tutaj jakoś strasznie tego obawiać. Dla nas najważniejsze jest to, żeby turyści pozostali na szlakach, żeby załatwiali swoje potrzeby fizjologiczne w odpowiednich miejscach, czyli czy to w tej infrastrukturze, której my dostarczamy, czy w schroniskach, żeby nie śmiecili. I o ile tak się dzieje, no to tutaj jakby z przyrodniczego punktu widzenia nie są to zmiany jakoś szczególnie nieistotne.
Niestety jak co roku i w te wakacje doszło do łamania regulaminu obowiązującego na terenie parku. Co jakiś czas pojawiają się osoby, które zażywają kąpieli w tatrzańskich stawach. Pomalowanych sprayem zostało także kilka kamieni, które niebawem będą czyszczone.
Chcielibyśmy zastosować metodę jak najbardziej skuteczną, jak najmniej inwazyjną dla przyrody, ale też no, musimy brać pod uwagę koszty, żeby to nie, nie szło w jakieś setki tysięcy. No z tego co wiem, takie metody są, no, ale zobaczymy, bo, bo diabeł wiadomo tkwi w szczegółach, a tym szczegółem W Tatrach no jest głównie to, że trzeba po prostu ten sprzęt gdzieś wynieść.
Na szczęście do takich skrajnych i nieodpowiedzialnych zachowań w Tatrach dochodzi dość rzadko, dzięki czemu tatrzańska przyroda ma szansę przetrwać, aby mogły ją podziwiać przyszłe pokolenia.
Już po raz trzeci w samym sercu Pienin spotkają się strażacy ochotnicy z całego kraju, by wziąć udział w organizowanej przez Dariusza i Zbigniewa Tokarskich Olimpiadzie Sportowo-Pożarniczej. Impreza mimo krótkiej swojej historii stała się już niezwykle popularna i ściąga do Pienin zastępy młodych i nieco starszych druhów i uwaga, płci męskiej i żeńskiej. Na imprezę, która potrwa w tym roku dwa dni i w Jaworkach, zapraszają organizatorzy.
Zapraszamy dwunastego trzynastego września bieżącego roku na trzecią ogólnopolską Olimpiadę Sportową Pożarniczą Strażaków O S P, która odbędzie się w Jaworkach na arenie narciarskiej.
Jest to taka mała stacja narciarska w zimie, a w lecie wywozimy właśnie tutaj i zwozimy do wąwozu Homola ludzi podziwiających piękno tego wąwozu.
W zawodach startują jednostki O S P z całego kraju. Można zgłosić drużyny męskie, żeńskie i mieszane. Wiek zawodników jest od osiemnastego roku wzwyż. Dodatkowo w każdej z tych drużyn może wystartować, mogą wystartować dwie osoby, dwóch zawodników od szesnastego roku.
Będziemy tutaj mieli masę, masę różnych atrakcji dla gości, tak i dla strażaków. Zapraszam serdecznie wszystkich mieszkańców Szczawnicy i nie tylko, aby przyszli tutaj wspólnie z nami poma-, wspomagać i kibicować naszym strażakom, którzy na co dzień pomagają nam, jak coś się dzieje, więc mam nadzieję, że też im pomożecie kibicować tutaj w Jaworkach.
Chcemy wykorzystać tutaj tą scenerię i plener typowo górski, jaki tutaj jest na tej arenie. Będą dodatkowe elementy takie jak bieg po schodach pod górę, będą też elementy z dwoma prądami wodnymi gaśniczy i wiele, wiele innych takich konkurencji. O szczegóły, jeśli chodzi o zawody, zapraszamy na naszą stronę facebookową O S P Sport Szczawnica.
Oczywiście nasza kamera od pierwszych zawodów towarzyszyła tej inicjatywie, więc i w tym roku Telewizja Podhale objęła patronatem medialnym Olimpiadę Letnią i nasi reporterzy będą na miejscu, a w przyszłym tygodniu pokażemy Państwu, jak rywalizowali między sobą i wspólnie, mam nadzieję, dobrze się bawili wszyscy strażacy. A teraz zaproszenie na konkurs, co prawda niezwiązany ze Strażą Pożarną, choć taki trwa w Góral Info, gdzie Państwa zapraszamy. Ale do rzeczy. W imieniu Zakopiańskiego Oddziału Związku Podhalan zapraszamy do udziału w konkursie literackim, którego tematem jest ulica Kościeliska, czyli najstarszy trakt w zimowej stolicy Polski. Ulica Kościeliska słynie znajdującymi się przy niej zabytkami architektury oraz z pracowni artystycznych przy niej mających swoje siedziby. Organizatorzy mają nadzieję, że konkurs zachęci do sięgnięcia po pióro, a ulica ukaże swoje, wszystkie swoje walory.
Termin składania prac upływa w czwartek osiemnastego września, a szczegółowy regulamin oraz inne informacje na temat konkursu znajdziecie Państwo na stronie w w w kropka zakopane kropka e u. I na dzisiaj to wszystko. Dziękuję za uwagę. Teraz zachęcam Państwa także do aktywności na forum, które ostatnio się dość wzmożyła. Mamy nadzieję, że będzie wciąż wzrastać. Jeszcze ra-, jeszcze raz dziękuję i dobrej nocy.
Radio S K i S K T V prezentują jedyną taką trasę koncertową. Letnia scena Eski. dziewiętnastego września, baseny termalne Gorący Potok w Szaflarach. Start godzina siedemnasta. Saporty od trzynastej. Wystąpią najlepszy przekaz w mieście Agata Dziarmagowska, Phil. Na finał imprezy największy pokaz fajerwerków na Podhalu. Sponsor Tatra Termal, właściciel Gorącego Potoku w Szaflarach. Partnerzy Super Express, S K kropka P L, S K T V i Radio S K.
Płacisz wysokie rachunki za ogrzewanie, wydajesz mnóstwo pieniędzy na paliwo, narzekasz na stanie w korkach i nie wiesz, jak to zmienić? Zastosuj ekologiczne rozwiązania grzewcze i energetyczne. Dzięki kolektorom słonecznym i ogniwom fotowoltaicznym możesz liczyć na duże oszczędności. Zrezygnuj z samochodu, przesiądź się na rower lub idź pieszo. Te czynności zmniejszą zanieczyszczenie powietrza. Pamiętaj, ty też masz wpływ na jakość powietrza.
Największe atrakcje Podhala w jednym miejscu. Spływ przełomem Dunajca, park miniatur oraz park linowy w Niedzicy, wodne atrakcje Term Gorący Potok w Szaflarach, park rozrywki Rabkoland w Rabce Zdroju, najlepsze trasy narciarskie na Kotelnicy Białczańskiej, wyjazd kolejką linową na Kasprowy Wierch i wiele innych. Kup bilety online, bez kolejki, bez stresu, z dużymi rabatami nawet do czterdziestu procent. w w w kropka m t siedem kropka e u.
Zapraszamy wszystkich na fitness w Pływalni Miejskiej w Nowym Targu. Szeroka gama zajęć fitness dostosowanych do oczekiwań i możliwości ćwiczących, począwszy od początkujących aż do zaawansowanych. Zajęcia prowadzone z profesjonalnym instruktorem, również indywidualnie. Akwaerobik, trening ogólnorozwojowy, wszystko co pozwoli Ci zachować doskonałą sylwetkę i młodość na lata. Baw się i chudnij w rytm muzyki, tylko w Pływalni Miejskiej w Nowym Targu. Zapraszamy, plac Ewry cztery. Więcej szczegółów na stronie w w w kropka m c s i r nowy targ kropka p l.